Idź pod prąd wykluczyło ze struktur Malwinę Milecką. Co pan na to?
Energia miejsca. No kto się nie ochcił, musi wylecieć. No to ja mówiłem dawno, że tu chodzi wyłącznie o sprawy religijne. Kto nie ma ochoty płacić dziesięciny i pójść do jeziora w ubraniu, to się nie nadaje. No, trudno. Nie chciałem, żeby do tego doszło. Mówiłem, że tutaj trzeba w ramach tej inicjatywy osobno realizować cele religijne, kto chce, osobno klubowe, czyli takie powiedzmy no, fan klub i osobno partię polityczną. Niestety pan pastor zdecydował się, że wszystko musi wziąć w garść, powypieprzać niepokornych i wreszcie zapanuje upragniony porządek. Trudna rada.
Pozdrawiamy Malwinę w takim razie.
Się przestraszyłem, że pana pastora.
Nie, Malwinę. Panie